Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, jest ze mną Najemnik.
Siemanko.
I gramy dzisiaj karierę dwóch menadżerów, odcinek...
13?
<laughs> Nie wiem. Dobra, w każdym razie gramy Ligę Mistrzów i musimy tutaj koniecznie wygrać, bo nasza sytuacja w grupie do najlepszych na pewno nie należy.
<laughs> Nie wiem. Wygramy mecz, będziemy pierwsi.
Tak, możliwe. Tak, bo gramy z Sewillą, chyba że Brugge coś tam wygra, nie? Ale nie, musimy wygrać z Sewillą koniecznie. Skład. Zaha. Herrera, to po pierwsze, nie?
Tak.
Chyba. I a, ten tego, ten tego, ten tego, ten tego, ten tego, ten tego, o.
I pokaż. Guero.
Tak, nie? Tak to chyba powinno wyglądać, no nie?
No, tak. Dobra. I.
Roko już też powrócił bodajże. I on może wejść. Nie? Nie może tu wejść. I chyba tak to powinno wszystko prawidłowo wyglądać, no nie?
Mhm. Fajny skład.
Tak jest. Tak, jest coraz naprawdę lepiej. Jeszcze Vidal jakby się rozwinął 86, 87, to by było po prostu pięknie. Może w tym odcinku, bo w tym odcinku miesiąc skończymy, a pod koniec miesiąca wiadomo, że są rozwoje. Tak więc...
Gramy z Sewillą.
Tak jest. Okej. Tak, stronie będą zawodowie z 4 minuty, wszystko jest okej. Old Trafford, zaczynamy. Ostatnio chyba... Ty Lindegaard czy De Gea? De Gea. Okej, uff. Ostatnio chyba właśnie mieliśmy niekompletny skład, to może było też przyczyną naszych porażek, nie?
Właśnie.
Dobra, gramy.
O to chodzi.
Montoya do Aguero! Aguero spalony! Ale jest gol, ale jest spalony! Niestety. Ale jest gol, ale jest gol.
<laughs> Ale się cieszy.
Ale jest spalony.
Dobra, dawaj teraz. A, to znaczy niekoniecznie do tego chciałem, ale... Ale co jest?
Rzut karny, proszę państwa.
Haha.
Nie wiem, co tam było.
Kopnął mnie w kostkę.
Pokaż, pokaż powtórkę, nie przewijaj. Zobaczymy, co tam było, bo ja nic nie widziałem.
No, z bara mnie dwóch wzięło, ale...
Zaraz nas posądzą, że mamy haka na rzut karny. <laughs> Nie było powtórki nawet.
Co za chamy.
Okej, ty wykonujesz? Chyba tak.
Chyba.
No to ja popatrzę.
Suarez.
Kibicuję ci, Luis Suarez. Musisz trafić.
Jak nie trafię, to możesz...
To mogę ci walnąć w łeb.
Dobra.
I dobrze jest, Luis Suarez, bramka z rzutu karnego w 41 minucie tego meczu i Manchester United prowadzi 1-0 i w tym momencie jest jakby na pierwszym miejscu w grupie chyba.
<laughs>
Jeszcze zobaczymy w przerwie, jakie będą te wyniki innych spotkań. Ten Gabel coś tam musi przegrać. Pewien jesteś? Dobra, jest koniec pierwszej połowy.
Tak.
Wynik 1-0. Czekaj, nie przewijaj.
Po rzucie karnym.
Co jest z nami w grupie? Brugge przegrywają.
No i dobrze.
Piona. Tylko muszę przegrać do końca, nie? No i dobra, zaczynamy drugą połowę i musimy strzelić sami jeszcze jedną bramkę, nie? Przydałoby się, na pewno.
No i nie z rzutu karnego.
No, taką wypracować z akcji jakąś fajną.
O. Rzutka i gol.
1-1, no i teraz już nasze 3 punkty przypadają, na 1 się zmieniają, nie jest dobrze znowu. Więc musimy tutaj strzelić bramkę, nie?
Ładna bramka.
Tak, musimy strzelić. Herrera! Rzut rożny? Nic z tego. Kurde.
Jeszcze piłkę przyjmują. Może jeszcze bramkę strzelą może, co? O kurde, po co ja to zrobiłem?
Może nie wiadomo. Homo nie wiadomo. Podaj. Znaczy zabierz.
Ta, podaj no.
Kurde.
Komu ty podajesz?
No co ja zrobię?
Z kim ty grasz? Wow. 4 minuty!
Dawaj.
To ty.
No, wiem, ale dawaj, że lecimy na bramę, nie? Podaj. Herrera.
Tutaj. Tutaj, tutaj do Aguero.
Nie. Shit. Koniec. 1-1, niestety. Ale wiesz, że awansowaliśmy na drugie miejsce, bo w tym momencie się tam ci przegrali. Przegrali. Mamy drugie miejsce? Zaraz sprawdzimy. Bo całkiem prawdopodobne, że ten remis wcale nie był dla nas aż taki tragiczny, no nie? Gdzie to jest Liga Mistrzów? W którym jesteśmy grupie, mi powiedz teraz.
Nie wiem. L.
Nie.
Nie, to Walencja było. Jesteśmy.
Tak, mamy drugie miejsce! Jej!
Jeszcze jeden mecz zagramy chyba, nie? O.
Dzisiaj?
Nie.
Nie. Czekaj. Ja bym osobiście ten chyba przesymulował.
Ja też.
Nie wiem, zobaczymy, ten też.
I ten też.
Nie chcę się z nimi grać, serio, przegraliśmy z nimi ostatnio, jak graliśmy nawet, nie?
<laughs>
Więc wiesz, o co chodzi, nie? Ale teraz gram z Arsenalem. No nie?
Ta. Lubię z nimi grać.
Dobra. Mówisz, ostatnio ciężko było.
Jest wyzwanie chociaż jakieś.
Jest wyzwanie, ostatnio, no, są z nimi czasami problemy, a czasami nie ma. Różnie to bywa, zapiszemy sobie. Oczywiście ostatnio nagrywaliśmy 2 listopada.
Raz, no 5 dni temu. O.
Dobra, więc mam trzecie miejsce w lidze.
Gramy.
Czekaj, czekaj. Jeśli wygramy, to nic nam to na razie nie da.
Mamy jeden mecz mniej od City.
Jak jest balans bramkowy? Nie, tak, ale na drugim będziemy, jeśli to wygramy, nie? City musimy potem kiedyś zagrać i z nimi wygrać i w ogóle, no dawaj się przenoś do mnie.
Ale mamy jeden mecz z nimi.
Wiem. Dobra. Jeden mecz mamy, a mniej, ale będziemy mieli tyle samo punktów, mamy 20, nie?
Gram.
Oni mają 23.
No wiem, teraz się nic nie zmieni, ale no.
Nie, dobra.
Ale później. Ja jestem Bale, a nie, ja jestem Aguero!
Nie, to jest Aguero! I broni to Wojciech Szczęsny.
Wysuń, wysuń, wysuń!
O, czekaj! Czekaj! Czekaj, Gareth Bale! Gol! 1-0 z Arsenalem! Gareth Bale w 16 minucie.
<laughs> Bieg w kamerę.
No po prostu było piękne, patrz. Bum, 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 bum.
Przypadek.
To jest cały Gareth Bale.
To są 92 miliony!
No i bramka warta 100 milionów. Dająca nam, no, wyrównanie punktowe z Manchesterem City.
No, wyrównanie.
No, przynajmniej na tę chwilę. Shit, przeskoczył!
I patrz co teraz zrobią.
Nie.
O.
Uff.
Cazorla. A nie, Alexi. Uuu.
Di Maria.
Wysuń!
Angel Di Maria do Suareza, Suarez, golissimo! 2-0 w 45 minucie, bramka do szatni, no i Arsenal w tym momencie jest w trudnej sytuacji. Dobrze rozegrana akcja ze strony Manchesteru United, no i kibice Arsenalu łapią się w tym momencie za głowę. Manchester United prowadzi, dziewiąta bramka Luisa Suareza w BPL w tym sezonie.
Widzisz, on był warty Rooneya. A Bale nie do końca.
Van Persie'ego.
Nie, Van Persie był...
Van Persie za Suareza, a Aguero za Rooneya. A Bale nie wiem za kogo.
No, Van Persiego też był. Bale był za wielu innych.
Podaj.
To jest Suarez. O ty kurde, widziałeś, co zrobił? Zaraz go ugryzę.
Trzeba go ugryźć właśnie.
Jak to człowieku ja mu nie daruję tego. O, wysuń, wysuń.
Gareth Bale. Gareth Bale. Czekaj. Gareth Bale. Gareth Bale.
Podaj.
Gol! 2-0 Gareth Bale.
3.
A, 3-0. <laughs> Ale druga bramka Garetha Bale'a w tym meczu. No i świetnie, to jest właśnie cały Gareth Bale. Uciekł obrońcom, no i wykończył to tak, że Szczęsny nie mógł tego obronić.
Mógł, po prostu mu się nie chciało.
Nie. To pod koniec dostajemy tą kasę. Myślisz, że z czego mamy tą kasę? Z dupy? O kurde.
O!
2, 3-1. Arsenal podejmuje walkę. Bramka honorowa w 51 minucie. Alexis Sanchez. Dobra, gramy.
Zaktualizował. I what the fuck, ja telefon chowam. I widzisz?
I go. No kurde.
Telefon chowałem, mówiłem.
No ej, bo jest bramka kontaktowa. Nie jest dobrze. Arsenal podjął naprawdę walkę. Tego to ja się nie spodziewałem. Podaj. Lecimy.
Podaj, podaj do Bale'a. A chcesz tego hat-tricka, no to.
Podaj. To nie jest Bale. Po pierwsze, to był Alba.
Jak nie jest? Tak?
Tak, to jest Bale.
A.
Tak.
Lewa noga?
Tak. Fuck, uda się, trzymaj piłkę, nie wybijaj. Koniec, jest!
Nie, <laughs> nie ma końca, jest faul.
Nie. Bez jaj, rzut wolny, serio?
Faulowałem.
Nie!
O kurde, teraz to ja się boję.
Tak, traciliśmy bramki w taki sposób kilka razy.
I to nie o, a to był jakiś
Ale na szczęście ten strzał był niecelny. I czekaj, czekaj, czekaj.
Homo sapiens.
Czekaj, podejdę kimś. Kurde, nie mogę zmienić. Nie!
Czemu nie?
Wyjazd! Koniec!
Wysuń, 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 jak będziesz miał piłkę.
Nie mam. Koniec, jest! 3-2. Zwycięstwo z Arsenalem, udało się. Gareth Bale zawodnikiem meczu.
Nieprawda.
Tak. Tak.
No Jezu.
Wygraliśmy. 3-2. Ale zrobiło się gorąco w drugiej połowie.
To strasznie.
Tak.
To dużo bramek strasznie padło.
Okej, tak, wiem o tym.
Aż 4, 3.
Zauważyłem. Pierwszy.
Symulujemy, nie?
Patrzaj, patrzaj, patrzaj. Aguero miał 89, nie?
Mhm. O to, a to, o.
<laughs> O, Suarez 92, jeszcze lepiej.
Ho, ho.
No grubo się dzieje.
Dobra, nic więcej chyba. Takiego konkretnego nie widzę, nie? Montoya miał 82?
Wiesz, że Janu... Ta.
Co?
Wiesz, że Januzaj był za darmo? Januzaj do Manchesteru doszedł za darmo.
Jak za darmo? Co?
No.
Nie wiedziałem. Dobra.
Więc nie jest taki bogaty.
Tutaj zgłaszanie zawodników reprezentacji. To jego klub poprzedni był bogaty, nie?
No.
A nie on, no, oni chcą odejść.
Kto?
No, nie, no, a czemu Shaw chce odejść?
Januzaj?
Czy on gra? A nie, on nie gra, sorry. Dobra, zapomniałem. Symulujemy ze Stoke, nie?
Te.
W ogóle wygląda plan na ten miesiąc. A my już zagraliśmy dwa mecze w tym odcinku. Tak, to mecz z Chelsea na pewno jest w tym miesiącu.
No i...
Jeden mecz Ligi Mistrzów? Czy Newcastle?
Nie, <laughs> nie chce mi się.
Czy coś innego?
Dobra, inny miesiąc.
Mówisz, że od razu...
Sewilli. Nie, Tottenham?
Jeszcze... Manchester City. O, dobry miesiąc jest grudzień, nie?
Sevilla. Sevilla.
Tak na pewno mecz z Chelsea, a co dalej to się zobaczy, nie?
Z Tottenhamem symulujemy?
Nie wiem.
Dobra, symulujemy z Tottenhamem. Ile razy już?
Nie no, zagramy sobie. W tym sezonie jeszcze nie graliśmy.
Dużo strasznie razy.
W poprzednim. To jest już nowy sezon, nie?
No wiem.
Zagramy sobie raz, myślę. Dobra, więc symulujemy ze Stoke, nie?
Tak.
Symuluję, a bez trójkącika.
Dobra. Mój magiczny trójkącik akurat nie działa.
Tak, nie, dobra.
Popsuł.
Bale! W piątej minucie. Dobrze prowadzimy. Suarez chybiony karny. Niedobrze. I co dalej się stanie? I druga połowa.
Będzie bramka tego.
Herrery.
Nie.
Stoke?
Kurde, kto to tam tak strzelał ładnie? Nie, obrońca jakiś. Jones?
Shaw.
A no to show.
Jest, 1-0, wygrana. No mogłoby być 2-0, gdyby Suarez trafił karnego, no nie?
Symulujemy.
O, pańska praca.
Wiem, że się cieszycie.
Podziękować, tak, świetnie. Jej, no i gra, symulujemy, nie? Jak wygląda?
Te, nie chce mi się.
Tak, tylko żeby to wygrać, nie? W symulacji.
Wygramy.
<laughs> Oby, oby.
Bez mojego trójkącika.
Oby, oby. Dobra. Zaczęli. No, dobrze jest, jak jest szybka bramka. Uff. Oj, oni mieli karnego.
Brawo dla De Gea.
A skąd wiesz, czy DH? Aguero, dobra. Skąd wiesz, czy DH obronił, czy on po prostu nie trafił?
Bo De Gea jest dobry i tak to obronił i tak.
Suarez. Dobrze, 2-0. Vidal, dobrze, 3-0. I teraz to już jest raczej pewne zwycięstwo. Wątpię, żebyśmy to stracili, no nie?
Będzie 4?
Nie, chyba nie. Zobaczymy. I? Shaw, 4.
Ha, ha, show!
No on przychodzi za Aguero zawsze, nie?
Mówiłem. No.
No to jest dziwne też, ale dobra. Jest mecz z Chelsea. Dobra.
Będziesz.
Dobra. Niech będzie. Konferencja prasowa, okej. Czy możemy panu mówić o wynagrodzeniu Montoya? Przedłużamy z nim kontrakt, nie? Z tym też, przy okazji.
Ta.
No, na 3 lata wziąć.
Jones dobry jest.
Tak, ale musimy mu dać więcej kasy.
Znaczy, zły nie jest, o.
Tak. I kto chciał więcej kasy? Montoya chciał więcej kasy. Gdzie jest Montoya?
Ile ty chciałeś? 120, więcej niż tamten jeszcze Jones. No dobra, co zrobić, no nie?
Ale ładnie się rozwinął. To mu trzeba przyznać.
Tak, no dobra, mecz jest w kolejnym odcinku. A w tym momencie dziękujemy wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam. Cześć.
Narka.